Więc mam nadzieję, że będziecie mieli okazję tutaj właśnie pokazać też film, jak to wyglądało z orkiestrą.
Proszę oglądać telewizję JARD Białystok. Tutaj twoje poczynania na pewno będą prezentowane. Teraz wyruszasz w trasę. Obiecałeś, że z tej trasy też relacje filmowe będziemy otrzymywać i prezentować naszym odbiorcom na Facebooku i w telewizji JARD.
Oczywiście, oczywiście. Na pewno prześlę film z pozdrowieniami z Berlina. Pozdrowię wszystkich słuchaczy Radia JARD i też widzów telewizji.
Przeglądałem w internecie artykuły poświęcone twojej twórczości na różnych portalach, również tych białostockich. Jest tego całkiem sporo, ponieważ to, co robisz, jest rzeczą niezbyt powszechną, prawda? Przynajmniej w naszym kraju. Mówiłeś, że w innych to nic nadzwyczajnego, a w Polsce, tu na Podlasiu, ludzie przeżywają wielkie zdziwienie, są zdumieni, że ktoś, kto śpiewa arie operowe, raptem zaczyna śpiewać rockową wersję przeboju grupy Akcent, króla disco polo Zenka Martyniuka. Prawdziwa miłość to ty. Wydawałoby się niemożliwe, a jednak jest to do zrealizowania.
Tak. Znaczy to właśnie tak jak wcześniej mówiłem, na tym też jakby polega na zachodzie wartość taka rynkowa, że tak powiem, wokalisty. Jeżeli potrafi wykonać kilka różnych stylów muzycznych, wtedy też no, jakby jest bardziej ceniony.
Czy muzyka, śpiewanie to twoja jedyna pasja, czy masz jeszcze jakieś inne zainteresowania? Sądzę, że to naszych odbiorców również ciekawi.
Tak, mogę powiedzieć, że sport, chociaż <laughs> w ostatnim czasie akurat nie miałem, akurat dużo bardzo pracuję, nie miałem czasu poćwiczyć, ale na przykład na trasach koncertowych bardzo lubię pływać i lubię biegać. To lubię też spacerować, bardzo lubię naturę, lubię spacerować po lesie. To daje taki po prostu niesamowity wewnętrzny spokój, który później się przekłada na niesamowitą energię na żywo. To jest coś niesamowitego. Jeżeli człowiek znajdzie w sobie ten spokój, to później na scenie jest po prostu rewelacja. <laughs>
Z jakimi opiniami ty osobiście się zetknąłeś, jeśli chodzi właśnie o śpiewanie utworów disco polo w tych nowych aranżacjach, aranżacjach rockowych, czasami soulowych nawet?
Generalnie no 90 parę procent opinii to były opinie bardzo pozytywne, które jakby chociażby Marcin Miller z Boys też powiedział, że to jest, że robimy im dobrą robotę, tak już zacytuję. I to cieszy, bo tak naprawdę chcieliśmy coś odkryć, coś nowego w tej muzyce, pokazać, że można to zaaranżować inaczej. Także większość opinii to są opinie pozytywne. Oczywiście Są tak jakby zagorzali fani muzyki disco polo, <laughs> którym to się może nie do końca podobać, ale oczywiście większość ludzi jakby docenia tą wszechstronność i te inne podejście do tematu.
Jest to nowość, jakby nie było, i myślę, że niektórzy muszą się z tym oswoić, a dokładnie rzecz ujmując po prostu osłuchać, polubić, a kto wie, może i pokochać.
Tak, dokładnie.
Tego ci życzymy, wszystkiego dobrego, trzymamy kciuki i mamy nadzieję, że już niebawem ponownie się spotkamy i będziemy informować o twoich sukcesach oraz nowych działaniach artystycznych.
Tak, dziękuję bardzo serdecznie, pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia JARD.
Gościem w studiu Radia i Telewizji JARD był Maciej Dziemiańczuk, Dziemian. To on śpiewa, proszę Państwa, utwory operowe, to on śpiewa też rockowe i soulowe wersje przebojów disco, polo i dance. Teraz posłuchajmy utworu z repertuaru Jorgusa, Będziesz moja. Na pewno słuchacze Radia JARD doskonale kojarzą tę piosenkę, a teraz ku Państwa zdziwieniu zabrzmi ona zupełnie inaczej. Nie zaśpiewa jej Jurek Szuj, ale nasz gość Maciej Dziemiańczuk. Proszę posłuchać, to naprawdę piękne i nostalgiczne nagranie w Radiu JARD.
Zobaczyłem cię gdzieś przypadkiem, tak zwyczajnie. Wtedy stało się coś, co trudno pojąć dzisiaj jest. Serca cichy szept wciąż mi kazał na ciebie patrzeć, wziąć za rękę cię i już nigdy nie wypuścić jej. Będziesz moja na zawsze, niech się dowie cały świat o tym, że już na zawsze twoje serce w moim będzie grać. Będziesz moja na zawsze. Głośno krzyczeć o tym chcę, że z tysięcy jedyna, tylko ciebie jedną będę mieć.
Piękna niczym sen, marzeń moich bądź spełnieniem. Ciebie tylko chcę, ciebie pragnę, kocham tylko cię. Daj mi serce swe, bądź mym szeptem, bądź natchnieniem. Dłoń mi dajesz, więc czujesz to, co ja już teraz wiem. Będziesz moja na zawsze. Niech się dowie cały świat o tym, że już na zawsze twoje serce w moim będzie grać. Będziesz moja na zawsze. Głośno krzyczeć o tym chcę, że z tysięcy jedyna, tylko ciebie jedną będę mieć. Będziesz moja na zawsze. Niech się dowie cały świat o tym, że już.